To jest na wierzchu.
Co?
Patrz, czemu to?
Miłosz robi z samego rana, no już nie jest z samego rana, miniaturkę. Myślisz, że Marcel jest w piżamie, czy nie?
Tak, tylko poczekaj, weź mi po połóż, to ustawisz mi to jeszcze raz.
Legenda głosi,
No bo chcę, nieważne po prostu.
że jesteś w piżamie. A ty dzisiaj coś malowałeś nowego? Widzę.
Nie, na razie mi to nie wychodzi, ale sobie wezmę coś innego.
Wczoraj na filmie było, że świnki się gryzły i dzisiaj mają dwa domki i chyba nie ma już awantury. Ale słuchaj, myślisz, że to jest to, że to mogło być powodem?
Co, domek to tak.
Że walczą o domek?
Tak, no walczą właśnie o to. Kupiłem im dwa domki.
A dzisiaj ja wykorzystam z energetyka. Idziesz od razu umyć zęby.
Jak nagrywam odcinek?
Co? Zaraz nagrałem odcinek, muszę Miłosza film najpierw wrzucić i muszę przede wszystkim się napić. Nie wiem, czy... Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Czy pamiętasz, jak nagrałem test energetyków? Chyba kupiłem pięć energetyków do filmu specjalnie. I jednego nie wypiłem, bo po prostu było to wszystko za słodkie i gdzieś tam nie bardzo. Ale ja dzisiaj, wiesz, o której ja usnąłem? Piąta chyba było trzydzieści albo dochodziła szósta, dlatego że grałem ligę weekendową, przez weekend mało grałem, więc musiałem w nocy i jestem zmęczony. No taki, no okej. Ten wypije i będzie koniec. Ale spróbuj chociaż trochę. Ale zobacz tutaj to, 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 to. Czuć jakiś sok.
Nie, ale tak czy siak nie piję. Ale puszka jest nawet, nawet.
Puszka, no nie? Spoko. Ekspres do kawy się zepsuł. To jest najgorsze. I najgorsze, wiesz co jest w nim? Nie to, że się w zasadzie zepsuł.
I teraz energetyki nie trzeba.
<laughs> Teraz, ja teraz się przerzucę na energetyki. Kawa to jest fajne. To wzią... Marcel. Wziąłem to po prostu do filmu, ale generalnie kawa ma fajny smak. Ekspres do kawy się zepsuł. I części zamienne po prostu są drogie. Naprawa jego jest droga, masakra. Dzisiaj jedzonko jest kupione przez Miłosza w chińskim. Jedynie co mięso jest moje z, z wczoraj. Wczoraj nagrywałem na Marcela vloga film, <laughs> no i chłopak zaliczył glebę, ale nie o tym. Chciałem powiedzieć, że nagrywałem GoPro i ja mam taki, taki klips, że możesz to do czegoś na przykład przypiąć. Ale pomyślałem sobie, że w takiej formie może to być też jako statyw. Postawię gdzieś sobie, bo będzie chciał nagrywać z kumplami różne jakieś tam filmiki. O, i w ten sposób, zobacz jak to fajnie wygląda. Służy jako statyw. Gdzie tu mogę, czy Kasia mogę o stół?
Nie.
<laughs> No nie no, żartuję, wiem. A to pęknie lustro? Czekaj, uwaga, pęknie czy nie?
Nie wiem sam.
O, i widzisz? I można fajnie sobie przyczepić. A na karcie od GoPro znalazłem filmiki, których nie zdążyłem opublikować. I właśnie je, o, tutaj jest Miłosz. <laughs> O, to jest dobre. Więc zapraszam teraz do obejrzenia kilka dni temu nagranego filmiku.
No, no.
No weź nogami tam. No nogami.
No, ty musisz.
Na, na moje kolana.
Jak tak?
No tak.
Nie da rady.
No dawaj. O, o, dobrze. Teraz poczekaj. Teraz obniżamy się. Tylko, tylko żebyś nie spadł na mnie. O kurde.
Już wiem, jak się podnieść.
A, ta, a spróbujesz stanąć? Zsuniesz mi się z kolan.
Czekaj, bo jeszcze...
Nie, nie, ta, tam nie walniesz. <laughs> Zsuwasz się. Ale co chcesz teraz zrobić?
Stanąć.
Zsuwasz się. Dawaj ręce.
A może bez rąk?
Lecę.
Tam, gdzie nieznany ląd, sięgam gdzie nie sięga.
A ja sięgam gdzieś daleko stąd.
Gdzie nie sięga wzrok.
A teraz tak, z nogami, uwaga. Zobaczymy, mój cię... czy wytrzymasz mój ciężar ciała. Nie.
Nogi mnie już bolą.
Uważaj, bo ci zgniotę.
A, proszę sugerować żadnej ręki.
Daj, daj mi. Daj mi ręce.
Nie Marcin.
Nie, najpierw musisz mi dać ręce.
Tak ci muszę dać?
No.
No nie wiem.
Dobra, gotowy jesteś?
<laughs> No.
Spróbuj stanąć.
Poczekaj, wyżej stopami. Ej, ej, ucieka! Kurde! No co ty?
Ja się utrzymałem.
Ale jak się słuchaj? Marcel, Marcel, Marcel.
Marcel, nie, Marcel, odsuń się, bo jak wpadnie on na ciebie, to... Nie, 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 nie.
Koncentracja.
Tylko nie wpadnij na mnie.
Nie, nie, mi, Marcyś, nie, nie przeginaj go tak.
Marcel, nie, nie. Marcel, ty się odsuń lepiej. Dobra, Milo, Milo, schodź. Jak ty wpadniesz na mnie, to... Tylko, tylko delikatnie ten sufit. Bo zaraz pójdzie będzie do malowania.
No weź, no bo ja nie mogę stanąć na jednej nodze.
A ty też na jednej nodze?
No tak.
No weź, no nie żartuj sobie. Nie, bo, bo nie, nasz randol poleci, nie. Nie, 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 nie.
Dobra, teraz ja.
Nie, schodź, już koniec, nogi mnie bolą.
Co?
Kola, kolana mnie bolą.
Tata, to teraz ja.
Nie, no kolana, kolana mnie już bolą.
Dobra, ale teraz ja,
Nie Marcel, chodź
Nie.
ale ja...
na mnie, chodź na mnie, na mnie,
Nie.
Nie.
na mnie.
Kola... Kasia wymienia teraz nowe kwiaty będą na, na balkonie, czyli, czyli to, jak ostatnim razem przypaliliśmy, to będzie wymieniane, tak Kasia? Już nie będzie teraz tego.
Nie.
Teraz będzie to, nowe coś.
Trening.
Ale którą ty bierzesz hulajnogę?
No to.
Nie tą.
To jaką?
Ta jest streetowa. No bierz tą czerwoną.
No to, bo czemu powiedziałeś, że nie tą?
A gdzie jest tamta? Tutaj jest u Miłosza. Tą bierz. Dobra. Nie wiem, czy będzie skakać, czy nie? Chyba nie, tak? Nie, chyba nie skoczy stamtąd, tak? A nie, skoczył. Pijesz, trzymaj równo, nagraj mnie. Przed chwilą rozmawiałem z chłopakami. A nie, poczekaj, ty masz czternaście lat?
Tak.
Naprawdę? To nie wyglądasz, wyglądasz...
Tak.
A trzymaj równo kamerę. Bo się pytam, który z chłopaków pije, bo tutaj ma... Ile masz? osiemnaście.
szesnaście?
Nie, dziewiętnaście.
dziewiętnaście lat. Pytam się chłopaków o Natsu. Napisz mi w komentarzu, bo wiesz co, bo ten temat mnie gdzieś tam yy, mocno cały czas drażni. Nie, nie akceptuję, nie akceptuję tego, co mówią w internecie, bo jest podzielił się obóz na, na tych, których, którzy ją krytykują i ci, którzy ją bronią. Ostatnio mówiłem o tym. Nie obchodzi mnie, co ona robiła. Naprawdę, to nie ma żadnego znaczenia. Niech sobie robi. Tylko nie róbmy z niej męczennika, po pierwsze. Po drugie, nie róbmy z tego czegoś normalnego. Niektóre feministki mówią, a praca przed kamerką była taka jak inna. Jaka? To jest taka sama praca? Czy my chcemy, żeby młode dziewczyny chodziły do takiej pracy? Czy żeby pracowały przed kamerkami? O to chodzi? To jest przykład? Napisz, czy trzymać się tego tematu? Nagrać o tym filmik? Mówi się o tym, żeby gówna nie tykać. Ale jestem ciekaw swoich widzów. Nagrać coś na ten temat więcej o prostytucji, <laughs> czy też nie.